Nie wiem, czy ja tu wytrzymam 4-5 lat, bo taki był pierwszy zarys. To, że ja dziś tam zarabiam powiedzmy 3 razy tyle, co wypłata w Polsce, to nie znaczy, że ja nie mam 2 razy więcej opłat. Dopiero pokój jest zarąbista tęsknota, bo pierwszy rok to było takie zafascynowanie, wiesz, tą Norwegią. Też takie odkrycie. To jest warto siedzieć tyle lat tutaj i najlepsze lata z dziećmi tracić.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiać z Łukaszem, który od około roku mieszka i pracuje we Fredrikstad. Cześć, Łukasz.
Witam, siemanko, hej.
Cześć. Zacznijmy od początku. Jak to się stało, że trafiłeś do Fredrikstad właśnie?
W sumie można powiedzieć, że to tak stało się na spontanie wielkim, bo ja z miasta, którego ogólnie pochodzę i urodziłem się, z Wrocław, pozdrawiam ogólnie cały mój Wrocław, najlepsze miasto, najpiękniejsze, to jeździłem na taksówce, byłem taksówkarzem w Wrocławiu. Ale zmierzając do celu, jeździłem sobie na taksówce, więc można powiedzieć, że jeździłem w pewnej korporacji i wyszła rozmowa luźna z klientem, którego akurat wiozłem na lotnisko, który leciał do Norwegii i tak z rozmowy, z gadki do gadki przeszło, czy bym nie chciał popracować w Norwegii.
Mhm.
Ja mówię, że owszem, nie ma problemu, no ale wiadomo, no człowiek ma, jeśli już ma rodzinę i chciałby z tą rodziną to uzgodnić, mówię tu wiadomo o żonie, bo to jest najważniejsza część rodziny, że tak powiem.
Jasne. Część rodziny. <laughs> Jasne.
Mówię, że z kobietą trzeba to ustalić, z żoną moją i no, mogę przyjechać w ciągu powiedzmy, nie wiem, no tygodnia, nawet 5 dni, bo to jest zamknięcie działalności, kupienie sobie jakiegoś tam, wiadomo, podstawowego jedzenia na jakiś pierwszy miesiąc, wiadomo, do pierwszej wypłaty, a później to już zleci. No ale wypytałem się wszystko, mieszkanie, co i jak. No i można powiedzieć, że nie byłem troszeczkę nastawiony na to, że oddzwoni, ponieważ takich klientów jak ten klient, przez którego dzięki temu tutaj jestem, Jasiu też pozdrawiam serdecznie, myślę sobie w głowie, nie zadzwoni, nie ma szans, już 4 wiozą na taksówce, którzy obiecali Holandię, Danię, Niemcy, Anglię, <laughs> nikt nie zadzwonił, także sobie myślę, pewnie nie zadzwoni.
Aha.
A to niespodzianka po tygodniu czasu chyba, jakoś tak, piąte przez dziesiąte, parę dni może do przodu albo w tył, zadzwonił właśnie Jasiu i mówi, że wraca z Norwegii, czy bym po niego nie przyjechał na lotnisko jako taksówka i on by miał do mnie sprawę. Ja zdziwiony, mówię, dobra, no nie ma problemu. Zajechałem po niego, akurat gdzieś tam w ten dzień się tak fajnie ułożyło, że miałem blisko do lotniska, jako po niego kurs, czyli nie jechałem specjalnie z miasta, tylko miałem w miarę blisko. Odebrałem go, no i tak od gadki do gadki mówi, że rozmawiał tu z szefem, że przydałaby się jeszcze jedna osoba, ale ja od razu powiedziałem, słuchaj Jasiu, ja No ja w budowlance nie siedział nigdy, także <laughs> tutaj ja pojadę jako, wiesz, osoba, która jest zielona, no kurde, no co tu się będę oszukiwał, no.
Zielony.
Dobra, nie ma problemu, chłopaki cię wszystkiego nauczą, zapewniał mnie, że nie będzie problemu, żeby tylko były chęci do roboty i żeby też była jakaś z mojej strony, jak to się mówi, zainteresowanie, tak? No bo wiesz, no może pojechać informatyk, malować ścianę, ale okaże się, że no.
Woli jednak iść informatykiem, jasne, niż malować. A powiedz, co najbardziej cię przekonało, żeby tam wyjechać? Czy kasa, czy coś jeszcze?
Wiesz co, akurat chyba jednak tak, bo to był akurat taki czas, gdzie troszkę na taksówce pociągnęły mnie koszta związane z działalnością, naprawami auta, wiesz jak to jest, no jak się nie jeździ nowym autem, niestety zawsze coś w aucie musi być do roboty, tak?
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, że nigdy nie ma. No i troszeczkę też powiem, że no, pracownicy trochę auto dojechali dosyć mocno. Jeden to aż silnik przez to biedny stracił, <laughs> więc można powiedzieć, że trochę mnie sytuacja pieniężna zmusiła do tego, żeby pojechać. I po rozmowie oczywiście z żoną zgodziłem się, wyjechałem. I w sumie no, nie żałuję, bo jestem tutaj już rok. I no wiesz co, no powoli się chyba odnajduję w tej budowlance. Wiadomo, że ja nie jestem specem, ja nie uważam się za osobę, która potrafi zrobić przez ten rok, co się nauczyłem w ogóle jakichkolwiek podstaw. No przyznam ci się szczerze, że ja nie umiałem nawet położyć sobie paneli podłogowych kiedyś. Dla mnie to była czarna magia, wiesz o co chodzi? A teraz na przykład powiem ci szczerze, że spokojnie takie coś zrobię, nie?
Aha. I wjechałeś od razu tam do miasta, w którym mieszkasz, czy to były jakieś różne miejscowości?
Ale mówisz o mieście tutaj w Norwegii?
Fredrikstad, tak. Mhm.
Nie, ja przyjechałem od razu tutaj.
A powiedz, bo mówiłeś, że jedną z najważniejszych części rodziny to żona. Czy ty wyjechałeś sam, czy domówiłeś się z żoną i wyjechaliście razem, czy jak to wygląda?
Wiesz co, mamy jeszcze dwójeczkę malutkich, kochanych dzieciaczków, które są w wieku takim przedszkolnym i tak była pierwsza myśl, żeby wziąć, wiesz co, wszyscy się spakować i pojechać. Ale jednak wiesz, jak to było, rozmowa była z żoną taka: jedź, znajdź mieszkanie, popracuj tam powiedzmy, nie wiem, pół roku, rok, przetrzyj szlaki, dowiedz się, co z przedszkolami, jak z urzędami, jak z papierami, jak to wszystko, wiesz, załatwić, ogarnij, wrócisz, będziemy na bieżąco rozmawiać, wiadomo, bo jestem tam powiedzmy raz w miesiącu w domu, na cały tydzień, więc tak jest, tak, no średnio jest powiedzmy 4-5 tygodni tu i tydzień w domu. No czasem się to przedłuży, bo nie zawsze się uda wyjechać równo po miesiącu.
Jasne. Jasne. Czyli ty jesteś w Norwegii, dzieciaki i żona w Polsce zostały?
Tak, bo powiem tak, z drugiej strony troszkę tu posiedziałem i wiele osób poznałem, bo tu Polaków jest po prostu, no nawet specjalna strona internetowa na Facebooku, Polacy w Ostfold, Norwegia, więc <laughs> to jest spokojnie tutaj można się odnaleźć bez żadnego problemu.
Tak.
I była chęć zabrania rodziny ze sobą, ale jednak troszkę się tu natkałem też na temat szkół, że tu jednak Norwegia, ponoć tam jakieś były, wiesz, różnego rodzaju rozmowy typu, że o, dziecko przyszło smutne do
Mhm. To mówisz o Barnevernet, o Barnevernu.
i zaraz zabierają Polakom dzieci.
Aha.
To jest, wiesz co, dużo osób to mówi, ale to jest tutaj trochę taki mit, wiesz, to tam no, dużo osób znam, które mają dzieci i różne były sytuacje w domach, no nie wiem, no Boże, no przecież dziecko też ma różne humory, nie każde dziecko jest przecież cały czas uśmiechnięte od ucha do ucha, tak?
Jasne. Tak jak nie każdy dorosły, jasne.
Jak dorosły, no wiadomo, no to ja za przyjście do pracy mam od razu dostawać, wiesz, bana, misia tak zwanego, bo nie wiem, mam mieć kontrolę w domu, bo nie wiem, bo coś tam. No, także pod tym względem trochę z żoną żeśmy stwierdzili, że na razie się chyba jednak wstrzymamy i zobaczymy.
Mhm.
Na razie tatuś i mąż spłaca najważniejszy kredyt w Polsce, który jest wzięty na chatę i chcemy go, wiesz, szybciej spłacić.
Mhm. Jasne. A powiedz mi, a plany dalsze? Na razie będziesz siedział tutaj, aż uzbierasz kasę? Czy jak to wygląda?
Na razie tak planujemy z żoną, że jeżeli wytrzymamy obydwoje, bo to też jest ciężko, ci powiem szczerze, jak jednak ma się rodzinę na odległość, tak każdy powie, ale jednak dużo ludzi nie rozumie jednej rzeczy też. Każdy sobie myśli, że ten, co wyjeżdża, to zaraz Bóg wie, nie wiadomo jakie ma pieniądze, że on śpi na kasie, ale wiesz co, nikt tego nie liczy, ile on traci, nie będąc z rodziną, tak? To, że ja dziś tam zarabiam powiedzmy 3 razy tyle, co wypłata w Polsce, to nie znaczy, że ja nie mam 2 razy więcej opłat, bo ja muszę utrzymać siebie tutaj, tu zapłacić wszystkie opłaty związane z mieszkaniem, ze wszystkim i jeszcze wszystkie opłaty wysłać żonie.
W Polsce, jasne.
No i jeszcze wiadomo, no i coś, żeby tam zostało z tych pieniędzy, żeby nie było, że ja tylko robię na opłaty same za granicą, nie? Także tego dużo, 90% ludzi tego nie liczy.
Mhm.
I to jest właśnie to, że to jest.
Jasne, masz rację. A w jakim wieku są dzieciaki?
Córka 6, synek 4, także takie.
Tęsknią za tatą? Na pewno.
No, z tego co mi żona opowiada, to tak nie wiem, czy ja tu wytrzymam 4-5 lat, bo taki był pierwszy zarys tych naszych całych wszystkich decyzji, że 4 lata posiedzę, spłacimy kredyt w Polsce i wracam. Ale po roku, powiem Ci szczerze, dopiero po roku jest zarąbista tęsknota, bo pierwszy rok to było takie zafascynowanie, wiesz, tą Norwegią. Też takie odkrycie, bo ja byłem kiedyś w Szwecji, to tak może podobnie jest, jeśli chodzi o jakieś tam różne inne aspekty, ale jednak Norwegia jest całkowicie innym krajem.
Mhm.
I to był pierwszy rok, to był taki, wiesz, trochę fascynacja. No i też nie powiem, no bo gotówkowo no na pewno każdy wie, że jest lepiej jak w Polsce, tak? No przecież to był główny aspekt, który wyjechałem, tak?
Na pewno. Jasne. Mówisz,
No ale po roku jednak ci powiem, że zaczyna doskwierać już brak dzieci w domu, pomimo tego, że i tak hałasują, wiesz, że dzieci hałasują i będą hałasować. Moje dzieci są bardzo żywe i nie sposób ich uciszyć i posiedzieć se w domu, tak jak niektórzy rodzice mają, że mają dzieci, wiesz, cichutkie, grzeczniutkie i tak dalej. Moje to są takie, to się mówi szoguny, że
czyli mówisz, że plan był na pewno.
Tęsknią. Tęsknią, pytałeś się, czy tęsknią. Na pewno tęsknią, bo żona, córka moja bardzo często rozmawia ze mną na Skype'ie i pyta się, dlaczego ja tam muszę pracować.
Mhm.
No i tłumaczę jej, że na pewno, jak to się mówi, żebyście wy coś troszkę więcej mieli, to tatuś musi tu troszkę posiedzieć. No ale wiesz, jak to jest.
Mhm.
Człowiek sobie później kończy rozmowę z dzieckiem i myśli, czy to jest warto, nie? I to mnie najbardziej boli właśnie.